Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest podkomisarz Grzegorz Mikołajczyk z Wydziału Prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi.
Dzień dobry.
Panie komisarzu, dla wielu rodziców rozpoznanie, czy dziecko bierze narkotyki, jest niezwykle skomplikowane, między innymi dlatego, że dzieci ukrywają to przed dorosłymi.
Tak, no tutaj jak gdyby dzieci nie chcą się z tym obnosić, żeby rodzice się o tym nie dowiedzieli, więc te swoje eksperymenty ze środkami psychoaktywnymi ukrywają. No tutaj rodzice powinni być czujni na, na pewne zachowania, których do tej pory no, nie widzieli, nie zaobserwowali u swoich pociech i do takich zachowań można by zaliczyć na przykład to, że dziecko miewa nagle huśtawkę nastrojów, od świetnego, dobrego samopoczucia do jakichś lęków czy depresji, bywa na zmianę pobudzone lub ospałe, zaczyna sypiać na przykład w takich porach, w których do tej pory nie sypiało. Zdarza się, że jest agresywne, skarży się na jakieś dolegliwości, jest niecierpliwe, rozdrażnione. Zmieniło na przykład grono swoich przyjaciół, rozmawia z nimi językiem takim niezrozumiałym dla rodziców, stara się te rozmowy ukrywać, żeby rodzice nie mogli podsłuchać. U dziecka nagle pojawiły się zwiększone potrzeby finansowe, dochodzi chociażby do kradzieży, do podkradania pieniędzy rodzicom, do sprzedawania wartościowych przedmiotów z domu. Takie zachowania, które mogą być do tego jeszcze połączone ze znajdowanymi na przykład w pokoju dziecka przedmiotami, mam na myśli tutaj jakieś lówki do palenia, kadzidełka, woreczki z zapięciem strunowym czy, czy kawałki folii aluminiowej, w tym również opakowania po lekarstwach, bo nie należy ukrywać, że osoby niepełnoletnie eksperymentują też z lekami z tak zwanej grupy O T C, czyli sprzedawanymi medykamentami bez przepisu lekarza, które zawierają też substancje, których może nazwy tutaj nie będę wymieniał, one głównie tutaj są skierowane na pomoc przy dolegliwościach górnych dróg oddechowych, niemniej jednak przy niemedycznym użyciu mogą również służyć jako substancje no, odurzające.
Panie komisarzu, wiadomo, że rodzice są bardzo zapracowani i to, co pan powiedział, to już jest chyba ostatni taki moment, kiedy należałoby się zorientować i coś z tym zrobić. To jak długo to może trwać, zanim rodzic się zorientuje?
To wszystko zależy od tego, jak rodzice są zaangażowani w to, co robią ich dzieci. Jeżeli takiego momentu nie zauważymy i będzie to trwało długo, dojdzie tutaj do uzależnienia, niestety do uzależnienia i, i to nie tylko psychicznego, ale i fizycznego, a jeszcze dodam, że rozróżnia się uzależnienie społeczne. Młodzi ludzie są ciekawi tego swojego otoczenia, niewątpliwie ma wpływ duży środowisko rówieśnicze, presja jego może spowodować, że to dziecko będzie sięgało po środki psychoaktywne. Natomiast trzeba mieć na względzie to, aby zawsze poznawać swoje dziecko, rozmawiać z nim, żeby ta rozmowa nie była rozmową zdawkową, krótką, rozmawiać dłużej, budować zaufanie i spokój, przekonywać dziecko o swoich racjach, ale też jak gdyby być tym autorytetem dla dziecka. Jeżeli rozmawiamy na temat substancji psychoaktywnych, to jak gdyby nie chować głowy w piasek, mówić konkretnie, tak? Też żądać tutaj szczerej odpowiedzi od dziecka, pomagać temu dziecku, starać się poznać jego znajomych, ich rodziców. Obserwujmy nasze dzieci, w jakim stanie wracają chociażby z imprezy bądź ze spotkania, z prywatki od znajomych. Starać się też ich zachęcać do zainteresowań, do, do jakiegoś hobby, określać obowiązki, przywileje, jakie powinny panować w domu i ich przestrzegać.
W jakim wieku dzieci zaczynają eksperymentować, jeżeli chodzi o narkotyki, alkohol?
Tutaj jak gdyby no, ta granica wieku tej inicjacji nie tylko narkotykowej, ale i alkoholowej często zaczyna się poniżej dziesiątego roku życia. Niemniej jednak najwięcej przypadków ujawniamy tutaj, jeżeli chodzi chociażby o zatrucia, to jak gdyby w wieku od trzynastego roku życia w górę. Natomiast pamiętajmy, że środkami psychoaktywnymi są nie tylko narkotyki czy dopalacze, to, to jest również alkohol, to jest również nikotyna. I niestety, ale młodzi ludzie też również po nie sięgają, często mieszając na przykład alkohol z innymi substancjami, co staje się tym bardziej no, niebezpieczne dla ich zdrowia i życia.
No dobrze, i teraz należałoby takiemu młodemu człowiekowi pomóc, ale rodzice czują się bezradni. Z czego to wynika?
To myślę, że rodzice boją się rozmów z dzieckiem na temat narkotyków, gdyż nie są do niej jak gdyby przygotowani. W mojej ocenie wynikać to może z małej wiedzy na ten temat. Rodzice może nie chcą, jeżeli nawet zauważą jakieś niepokojące sygnały alarmujące, nie chcą jak gdyby zmierzyć się z tym problemem. Pragnę tutaj powiedzieć, że my oferujemy tutaj dzięki uprzejmości marszałka województwa łódzkiego, który ufundował dla Policji Garnizonu Łódzkiego takie wspaniałe narzędzia edukacyjno-dydaktyczne, walizki edukacyjne. Jest to taki pakiet skierowany oczywiście wyłącznie do osób dorosłych, który zawiera no, wierne atrapy substancji psychoaktywnych, jak również urządzenia, przedmioty przypominające lówki, jakieś przedmioty takie codziennego użytku, które służą do zażywania tych substancji, konfekcjonowania, ale też ich ukrywania, proszę Państwa. My z taką ofertą tutaj szkoleniową występujemy i jeżeli szkoły na przykład wyrażają zgodę, to prowadzimy szkolenia między innymi dla rodziców, gdzie przedstawiamy ten problem, jak on wygląda. Mogą rodzice się zapoznać z takimi przedmiotami, mogą zobaczyć, jak to wygląda. Jednocześnie dowiadują się, w jaki sposób rozpoznać, czy, czy dziecko ma kontakt z substancjami psychoaktywnymi i gdzie szukać pomocy. Także tutaj w tym momencie Należy też powiedzieć, że ta ciekawość poznawania tego, co nieznane dla osób niepełnoletnich, no jest tak duża, że głównie z tego powodu, ale to też są takie mm, przyczyny jak nuda, brak umiejętności i organizowania sobie czasu wolnego. Tak jak powiedziałem wcześniej, chociażby wpływ grupy rówieśniczej, ten negatywny wpływ, tak.
Tak, te walizki, bo to zdaje się, że to są takie walizki, w których są atrapy tych wszystkich rzeczy, o których pan mówił, są dostępne dla rodziców poprzez szkołę tylko, tak?
To znaczy my jesteśmy tutaj otwarci na wszelkiego rodzaju spotkania z, właśnie z rodzicami. Głównie są one organizowane na terenie szkół w trakcie rozpoczynającego się roku szkolnego. Tutaj od dyrekcji szkoły, placówki oświatowej zależy, czy tutaj wystąpi do nas z prośbą o przeprowadzenie. Pragnę powiedzieć, że każda jednostka, już każda jednostka policji na terenie naszego województwa ma taką możliwość przeprowadzenia takiego szkolenia. Wystarczy tylko skontaktować się. Oczywiście dane teleadresowe znajdą Państwo na stronach internetowych poszczególnych jednostek. Służymy pomocą w tym zakresie i oczywiście policjanci tutaj wesprą w procesie edukacyjnym szkoły.
Czy szkoły już zaczęły się zgłaszać do takiego programu?
Tak, tak, szkoły zaczęły się zgłaszać. Pragnę powiedzieć, że tutaj my szkolenia prowadzimy nie tylko dla szkół, dla placówek oświatowych, dla grona pedagogicznego, ale również dla innych podmiotów, których w statutowym zakresie działania jest tutaj oddziaływanie, wspieranie w procesie resocjalizacyjnym nieletnich, przeciwdziałanie demoralizacji przestępczości nieletnich. Mam na myśli tutaj kuratorów sądowych, pracowników ośrodków pomocy społecznej, ale też i funkcjonariuszy innych służb, którzy tutaj w tym obszarze działają.
To może być pomocne dla osób i dla dzieci, które nie są jeszcze uzależnione. A jak dzieci są uzależnione, co zostaje rodzicom, bo taki rodzic jest bezradny i tak naprawdę nie wie, co zrobić.
To znaczy tutaj proponuję szukać wsparcia już wyspecjalizowanych podmiotów, które zajmują się leczeniem i terapią uzależnień. Mam na myśli tutaj no, chociażby w Łodzi i w niektórych miastach województwa łódzkiego Stowarzyszenie Monar, gdzie, gdzie Państwo byście uzyskali profesjonalną pomoc, ale to też również można skorzystać z poradni typu online, chociażby w w w kropka narkomania kropka org kropka p l, czy chociażby ogólnopolski telefon zaufania narkotyki, narkomania, to jest osiemset jeden sto dziewięćdziesiąt jeden dziewięćset dziewięćdziesiąt. Można takiej pomocy szukać w poradniach psychologiczno-pedagogicznych, które występują na terenach powiatu województwa łódzkiego. No jeżeli już dojdzie do faktycznego uzależnienia, niestety, ale tutaj z pomocą sądu rodzinnego można takiego nieletniego skierować na leczenie odwykowe.
No tak, dla rodziców to jest szok i trzeba powiedzieć, że pomoc uzależnionemu człowiekowi polega na czymś innym niż pomoc w przypadku każdej innej choroby, kiedy trzeba stworzyć jak największy komfort, to pomoc uzależnionemu to znaczy stworzyć mu jak największy dyskomfort picia i ćpania.
To znaczy pozostawiam tutaj jak gdyby tą działalność wyspecjalizowanym placówkom, ponieważ my zajmujemy się tutaj bardziej z racji naszej działalności, mówię o policji, bardziej pod kątem odpowiedzialności prawno-karnej, jeżeli chodzi o chociażby udzielanie, ułatwianie użycia, posiadanie substancji psychoaktywnych, które są według ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, no są karalne. I tutaj muszę powiedzieć, że również jeżeli chodzi o posiadanie nowych substancji psychoaktywnych, czyli tak zwanych dopalaczy, również te zachowania jak posiadanie tych substancji, czy chociażby sprzedaż, udzielanie jest karalne, a w szczególności jest karalne wobec osób, które udzielają takich substancji osobom małoletnim poniżej osiemnastego roku życia.
No tak, wygląda na to, że nie da się wyeliminować dealerów, którzy sprzedają narkotyki, tych, którzy używają narkotyków, ale no coś trzeba zrobić. Czy to jest taka rzeczywiście walka z wiatrakami?
To znaczy naszym działaniem profilaktyczno-edukacyjnym, naszym zamierzeniem jest przede wszystkim ostrzegać młodych ludzi przed zgubnym, niebezpiecznym działaniem substancji psychoaktywnych na organizm ludzki. Tutaj trzeba jasno powiedzieć, że te substancje, które są zachwalane w, na różnego rodzaju stronach oferujących do sprzedaży tego typu związki, że one są tak naprawdę bezpieczne i osoby, które ich używają, nie powinny się niczego obawiać, jest to, jest to oczywiście nieprawda. Jak gdyby tutaj przestępcom nie zależy na zdrowiu, na życiu młodych ludzi, zależy im, wiemy na czym, na pieniądzach, tak, które czerpią z tego w bardzo dużych kwotach i dlatego tutaj napisy, które znajdują się na, chociażby na opakowaniach dopalaczy, są niezgodne z prawdą. To są napisy, że jest to na przykład produkt kolekcjonerski, który jest nie do spożycia przez ludzi, że nie był badany pod kątem zagrożenia i stosowania i toksyczności, należy chronić przed dziećmi. Pomimo tego ludzie tych substancji używają, nie, nie mogąc przewidzieć skutków działania tego typu substancji. Pragnę tutaj dodać, że użycie tej samej substancji, wyglądającej podobnie, z opakowania o tej samej nazwie, może okazać się bardzo niebezpieczne przy kolejnym użyciu, ponieważ skład i działanie tych substancji nie jest, nie podlega w ogóle jakimkolwiek standardom powtarzalności. Tutaj, tutaj to zależy tylko i wyłącznie od przypadku, w jakim, w jakim to zostanie przygotowane. A jak wiemy, jak śledzimy chociażby doniesienia medialne, to wiemy, że tylko na terenie naszego województwa doszło do wielu zgonów i to młodych ludzi, którzy niestety, ale nie wygrali z tą substancją psychoaktywną.
No, doszło do takich na przykład zgonów, że młody mężczyzna zmarł po zażyciu dopalacza, który miał być nowością.
Tak, i tutaj należy powiedzieć, że okoliczności, jakie towarzyszyły temu nieszczęśliwemu zdarzeniu, no były makabryczne i Tego typu sytuacje powinny być przytaczane młodym ludziom, żeby oni mieli świadomość, że przyjęcie takiej substancji może spowodować, że ich zachowanie będzie bardzo dla nich niebezpieczne, dla ich życia i zdrowia. Przytoczę tutaj sytuację, gdzie młody człowiek po zażyciu substancji zaczął się tarzać po chodniku w sposób, no, bym powiedział, dalece odbiegający od normalności, wtoczył się na jezdnię, gdzie mógł zostać chociażby przejechany przez jadący pojazd, tak?
No właśnie, i tutaj takie pytanie, bo przecież kierowca jak przekroczy ilość punktów, chce sobie zbić te punkty, teraz to pewnie tego nie ma, ale tak było, to szedł na takie szkolenia, siedział sześć godzin, między innymi oglądał różnego rodzaju filmy, na których było widać, co dzieje się po wypadku z ludźmi. No i to było szokujące, wywierało rzeczywiście, przynajmniej na jakiś czas, ogromne wrażenie i ludzie stopowali z przekraczaniem prędkości. Czy tutaj nie należałoby w szkołach mieć takie lekcje, gdzie uświadamianie powinno być o szkodliwości narkotyków, filmy powinny być puszczane dzieciom, żeby dzieci naocznie widziały, bo czasami jak się mówi, to tak dziecko myśli, no mnie to nie dotyczy.
To znaczy ja tutaj pragnę powiedzieć, że na spotkaniach edukacyjnych z młodzieżą, tak jak powiedziałem wcześniej, my ich uświadamiamy, co może się z człowiekiem dziać po zażyciu takich substancji. Mam na myśli tutaj z jednej strony bezpowrotne uszkodzenie narządów wewnętrznych przez te toksyny, z drugiej strony przytaczamy no, w sposób taki krótki, opisowy, co się może stać. Natomiast tutaj <laughs> myślę, że najlepiej, jeżeli by się wypowiedzieli psychologowie na temat, jak powinno się kierować obraz do młodych ludzi, przekaz ten taki graficzny i do jakiego stopnia, żeby tak naprawdę zadziałać na wyobraźnię tych ludzi, bo myślę, że nic bardziej no tutaj nie, nie zbuduje tej takiej asertywności w młodych ludziach, jeżeli oni naprawdę nie zobaczą, z czym się mogą spotkać i co im grozi. Tutaj z jednej strony dla życia i zdrowia, ale z drugiej strony też i pod kątem odpowiedzialności prawnej, a młodzi ludzie powinni sobie to uświadomić, że odpowiadają za swoje czyny.
Panie komisarzu, czy w województwie łódzkim są statystyki, które mówią o tym, ile osób, ile młodzieży zażywa narkotyki, dopalacze?
To znaczy, to zawsze będzie nie do końca pełen obraz tego, jak wygląda problem. Natomiast dlaczego? Dlatego, że mamy tylko informacje o, o tych osobach, które z jednej strony no, zatruły się środkami psychoaktywnymi, szczególnie tymi nowymi, tak zwanymi dopalaczami. I mamy też informacje o tych przypadkach, które zostały przez nas ujawnione w trakcie służby. Więc nie będzie nigdy tego pełnego obrazu, ponieważ no, nie mamy do końca też wglądu, ile tak naprawdę osób sięga po te substancje. Bardziej myślę, że byłoby to wiarygodnym gdyby porozmawiać z przedstawicielami tutaj telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży, gdzie, gdzie oni taki problem mogą zgłaszać, jak, jak to oni widzą w tym zakresie, bądź z innymi podmiotami, które, które tutaj jako interwenci kryzysowi działają w obszarze osób nieletnich i, i, i rozmawiają z nimi na, te, na, na tego typu tematy.
Czyli policja nie prowadzi takich statystyk?
To znaczy, podkreślam jeszcze raz, prowadzimy, ale na podstawie tych przypadków, które żeśmy ujawnili. Czyli jeżeli,
A, czyli to, to by były niepełne dane.
to znaczy jeszcze raz mówię, to są te dane, które my ujawnimy, natomiast no, należy sobie wyobrazić, że są też młodzi ludzie, którzy sięgają po takie substancje, ale na przykład nie zostali jeszcze ujawnieni przez nas, przez policję.
Panie komisarzu, proszę powiedzieć, jaka jest odpowiedzialność karna, jeżeli chodzi o zażywanie narkotyków?
No tutaj muszę powiedzieć, że osoby niepełnoletnie nie odpowiadają karnie. Tutaj zasada niepunitywności, czyli niekaralności osób nieletnich. Natomiast to nie znaczy, że tej odpowiedzialności nie ma. Oczywiście ona jest. Tylko że jest to odpowiedzialność prawna. Tutaj osoby nieletnie odpowiadają przed sądami rodzinnymi. Pragnę dodać, że ta odpowiedzialność w myśl ustawy o postępowaniu w sprawach nieletnich zależy, jest zależna od wieku. I teraz jeżeli chodzi o przejaw demoralizacji, to tak, przejawem demoralizacji będą zachowania takie nieakceptowalne społecznie, chociażby tutaj używanie właśnie środków odurzających, wprowadzanie się w stan odurzenia przy pomocy alkoholu albo innych substancji, niewykonywanie chociażby poleceń rodziców, prawnych opiekunów, palenie tutaj produktów tytoniowych, ale też i używanie tabaki. Dodam, że używanie przez osoby niepełnoletnie tak zwanych papierosów również jest zabronione. I objawy demoralizacji, czyli postępujący taki proces, za który nieletni odpowiadają, to jest, to jest do, do osiemnastego roku życia. Natomiast um, odpowiedzialność prawną, prawną, jeszcze raz podkreślę, nieletni zyskuje kończąc lat siedem, przepraszam, trzynaście, a nie kończąc lat siedemnastu. Po ukończeniu lat siedemnastu nieletni odpowiada w pełni karnie już, zarówno za popełnione wykroczenia, jak i czyny zabronione, określone w kodeksie karnym. I tutaj, jeżeli trzecie pojęcie nieletniości dotyczy tych nieletnich, wobec których przed ukończeniem siedemnastego roku życia sąd rodzinny zastosował środek poprawczy i wtedy taki nieletni, mam tutaj na myśli umieszczenie nieletniego w zakładzie poprawczym, wtedy nieletni przebywa tam do chwili ukończenia dwudziestego pierwszego roku życia.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był podkomisarz Grzegorz Mikołajczyk z Wydziału Prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.